Lottery. Uh, Congratulations to all who won the special gifts tonight. Um, chciałbym podziękować wszystkim, przede wszystkim Wam, tutaj obecnym, za wszystko, co właśnie zrobiliście, aby ta parafia, aby ta zabawa się udała. Dzięki Wam ta zabawa jest i dziękuję Wam za przybycie. W sposób szczególny chciałbym podziękować naszym D J-om Pawłowi i Robertowi. Proszę podziękować. Podziękowania się im należą jeszcze większe z tego powodu, że y, grają i y, jako donation dla naszej parafii. Także chciałbym serdecznie podziękować. E, chciałbym serdecznie podziękować pani Marii za y, ugotowanie smacznego obiadu i jej rodzinie, która pomagała. E, chciałbym serdecznie podziękować e, komu, komuś, kto ufundował piętnaście nowych stołów dla naszego, naszej sali parafialnej. One jeszcze nie dotarły, miały dotrzeć na zabawę, ale dziś się zatrzymały, dopiero przyjdą następną środę. Na następną na zabawę. Także dziękuję bardzo tej rodzinie, która ufundowała te piętnaście nowych stołów, żebyśmy się dalej bawili. Dziękuję też tak pewnej rodzinie, która chce być też anonimowa i ofiarowała ten nowy bar, tutaj, ten drewniany, piękny, pomalowany. I także dziękuję. Dziękuję. Chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, którzy ufundowali te wszystkie nagrody tutaj, czy też e, właśnie specjalne dali dary, jak na przykład sklep Orawa, czy też inne, inni ludzie, którzy właśnie ofiarowali jakieś dary na tą zabawę. Moi drodzy, dziękuję Wam ślicznie i życzę Wam miłej zabawy. Myślę, że będziemy się tutaj częściej spotykać i wiecie, że tylko dzięki Wam ta parafia i inne parafie się rozwijają. Dziękuję Wam za wsparcie, za to, że jesteście z nami i do zobaczenia następnym razem. I like, yeah.
Chciałbym także podziękować pani Halinie z gazety Biały Orzel, która przybyła, aby napisać relację z tej zabawy i dziękujemy za przybycie też. Dziękujemy naszym barmankom, którzy podają nam napoje chłodne. Także dziękujemy. Now I would like to say something in English. Uh, I would like to thank all
Zegar smutno bije, ta moja blondyna ślubne wino pije, ślubne wino pije, ze mną wypić nie chce. Ej, boli mnie, boli moje biedne serce, a u sąsiada tam kapela gra, dziś moja miła śluby ma, a u sąsiada tam po tańcu śpią, gdy inny już ślubuje sobie z nią. Na niebie wysokim jaskółki mrugają, najwięcej chłopaki blondyny kochają. Kochałem blondynę, niebieskie oczęta, jak taką pokochasz, na zawsze pamiętasz. A u sąsiada tam kapela gra, dziś moja miła śluby ma, a u sąsiada tam po tańcu śpią, gdy inny już ślubuje sobie z nią.
Piłem swą żałość i wielce i nie zapomniałem o swojej blondynie. I nie zapomniałem, zapomnieć nie mogę, dała wuja graty i wyruszę w drogę, a u sąsiada tam kapela gra, dziś moja miła śluby ma, a u sąsiada tam po tańcu śpią, inny już ślubuje sobie z nią. Idę sobie drogą, ludzie mnie pytają, czemu mi nad głową jaskółki furgają. Ludzie moi mili, to z takiej przyczyny, byście nie wierzyli, wiernością blondyny, a u sąsiada tam kapela gra, dziś moja miła śluby ma, a u sąsiada tam po tańcu śpią, inny już ślubuje sobie z nią.